Słuchajcie, witam Was oficjalnie na 11. akcji Motoserce. W kraju to już jest 12. akcja. Przypomnę dla wszystkich, że to jest idea wynikająca z potrzeby serca i chęci działania. Wiadomo, jakie mamy teraz czasy, krew jest potrzebna. Organizatorem akcji w Zambrowie jest Klub Miłośników Motocykli Żółw Zambrów. Patronem generalnym jest Polski Czerwony Krzyż. Patronat honorowy objął burmistrz miasta Zambrowa, pan Kazimierz Dąbrowski. Gospodarzem jest Szkoła Podstawowa nr 5 w Zambrowie pod przewodnictwem dyrektora Andrzeja Szeligowskiego. Swoją akcją chcemy zwrócić uwagę na brak tego cennego daru, jakim jest krew w polskich szpitalach oraz pragniemy propagować ideę krwiodawstwa. Akcja prowadzona jest w Polsce, gdzie obejmuje swoim zasięgiem zarówno duże, jak i małe miasteczka, ale również jest prowadzona za granicą. Warto tutaj dodać, że na przełomie lat 2010-2019 zebraliśmy 378 litrów krwi. Oczywiście nie sami my, to wszyscy mieszkańcy miasta, okolic, osoby, które chcą pomagać, to jest wasza zasługa. To są duże beczki już cennego płynu. Dziś, 6 czerwca, rozpoczynamy 11. edycję Motoserca. Dziękuję za uwagę i zapraszam do czynienia dobra.